Oczekiwania versus rzeczywistość 8.
Sukces. Udało mi się dotrzeć do szatni przed dzwonkiem na lekcję. To teraz muszę odwiesić moją kurtkę i idę na lekcję. No nie, dzwonek już zadzwonił, a nie zdążyłem odwiesić mojej kurtki do szatni. No nic, muszę zabrać ze sobą moją kurtkę i na następnej przerwie ją odwieszę. Hej Ozonku, powiesz mi, jaki jest twój ulubiony kolor?
Mój to zielony, a twój?
Mój ulubiony kolor to niebieski.
No, widać, że mamy swoje ulubione kolory, prawda, Diego?
Tak, to prawda, Ozonku. Hej Ozonku, powiesz mi, jaki jest twój ulubiony kolor?
No niestety, ale nie pamiętam, jaki jest mój ulubiony kolor. Wyleciało mi to z głowy. Wybacz, Diego.
Szkoda, a tak byłem ciekawy, jaki jest twój ulubiony kolor. No nic, jaki ci się przypomni, jaki jest twój ulubiony kolor, to daj mi znać na Messengerze. Dobrze.
Dobrze, będę o tym pamiętał.
Super, jesteśmy kwita.
Ale jest fajnie siedzieć na mojej ulubionej ławce w szkole. Dlaczego? Bo wtedy mogę widzieć bardzo blisko, co tu jest napisane na tablicy i bardzo szybko je przepisuję. To jest jeden z moich najulubieńszych ławek na świecie. Ej, ty, a co ty tu robisz na moim ulubionym krześle? Wyłaź z mojego ulubionego miejsca natychmiast.
Wybacz, miejsce zaklepane, znajdź sobie inny.
Ale to jest moje ulubione miejsce. Wyłaź z mojego ulubionego miejsca natychmiast i przesiądź się do innego miejsca.
A chcesz dostać pięścią w twarz, bo już mnie wkurzasz.
Megalodon, ignoruj tego Radka Psotka i usiądź na innej ławce. Nie chcę, abyś z nim dyskutował, bo jest nieuprzejmy. Jak zajął twoje miejsce, to zajął. Nie ma odwrotu.
Chyba masz rację, Gabi. Usiądę na innej ławce. A tak lubiłem moje ulubione miejsce na tamtej ławce. No nic, będę musiał zająć inne miejsce na innej ławce.
W porządku, moja klaso. To teraz proszę o ciszę, bo lekcja już się zaczęła. No, to teraz możemy już zapisać nowy temat naszej lekcji. W porządku, moja klaso. To teraz proszę o ciszę, bo lekcja już się zaczęła. No błagam was, kochani. Uciszcie się, proszę, bo nie dajecie mi rozpocząć nowego tematu lekcji.
Ale fajnie, że możemy zjeść razem obiad w stołówce i to na dłuższej przerwie. Nie uważasz, Krzysztofie? Tak, Gdański Balu. Też tak uważam. No więc kontynuujmy jedzenie naszego obiadu. Tak jest. Kontynuujmy jedzenie naszego obiadu.
Bardzo mi przykro, chłopacy, no ale niestety musicie opuścić naszą stołówkę.
Co? Ale dlaczego?
Jakiś włamywacz musiał ukraść butlę gazową do kuchenki. I przez to nie możemy ugotować dla was obiadu w szkole. Dlatego panowie musicie opuścić naszą stołówkę. Bardzo was przepraszamy.
Szkoda, a tak byśmy zjedli obiad w szkole, bo jesteśmy głodni jak wilk. No nic, być może następnym razem uda nam się zjeść obiad w stołówce.
Dobrze, to teraz tu posiedzę na tym przystanku i poczekam, aż przyjedzie autobus. Powinien być za parę minut, więc jakoś to szybko zleci. Nie no, zaczynam już powoli tracić cierpliwość. Jeżeli ten autobus nie przyjedzie do mnie w tym momencie, to niestety nie mam wyboru, ale od razu przejdę się na pieszo i tyle. No co za strata czasu.
No dobrze, kończmy już ten filmik, bo skończyły mi się pomysły. Koniec. Chcecie dziewiątą część tej serii? No to już wiecie, co robić. Zostawić łapkę w górę, subskrybować mój kanał, jeśli jesteście tu nowi i napisać w komentarzach jakieś nowe pomysły na kolejną część. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.